Internet. Zastosowanie i bezpieczeństwo. Internet jest przede wszystkim źródłem ogromnej ilości informacji, od wiadomości poprzez prognozy pogody, przepisy kulinarne, encyklopedie i słowniki, kończąc nawet na interaktywnych wykładach lub szkoleniach. Obecnie w internecie możemy dokonywać wszelkie operacje bankowe, otrzymywać faktury drogą elektroniczną, na przykład od operatora sieci komórkowych, rezerwować pokoje w hotelach, kupować bilety do teatru oraz wiele innych. Dzięki internetowi również komunikacja stała się dużo prostsza. Zaczynając od e-maili, różnego rodzaju czatów, komunikatorów, telefonii internetowej, a nawet programów, które po podłączeniu kamery pozwalają na wideorozmowy. Poprzez internet możemy dokonywać różnego rodzaju zakupy. Obecnie mamy przeróżne sklepy, w których możemy kupić prawie wszystko. Od zakupów spożywczych do mebli czy sprzętu elektronicznego. Popularne są też aukcje internetowe. Tam każdy użytkownik internetu może sprzedać lub kupić dowolny przedmiot. Internet jest także świetnym źródłem rozrywki. Możemy w nim znaleźć przeróżne gry, słuchać radia, oglądać filmy, czytać książki, przeglądać portale społecznościowe. Poza informacjami oraz rozrywkami w internecie czeka również mnóstwo zagrożeń. Wchodząc na niepewne strony lub ściągając niektóre pliki, można zainstalować na komputerze niebezpiecznego wirusa. Aby uniknąć niebezpieczeństw, trzeba mieć zainstalowany program antywirusowy oraz pamiętać, aby nie wchodzić na niezaufane strony, nie otwierać maili od nieznanych użytkowników.